Cześć! W jednym z ostatnich filmów zapraszałam Was tutaj do nas na kanapę, żeby przyjść i pogadać o perfumach. Dzisiaj naszym pierwszym gościem jest Gabrysia, z którą porozmawiamy o miłości do perfum. Cześć Gabrysiu, cieszę się, że nas odwiedziłaś.
Cześć, bardzo mi również miło.
Dzisiaj pogadamy o perfumach i też dobierzemy dla Ciebie kilka różnych zapachów i mam nadzieję, że Ci się spodobają. Ale zanim to powiedz mi, skąd w ogóle wzięła się u Ciebie miłość do perfum?
Wydaje mi się, że w sumie od dzieciństwa podglądałam moją mamę, jak finiszuje swój outfit właśnie pryskiem perfum. Jak byłam mała, też jej podbierałam perfumy, także wydaje mi się, że wszystko zainicjowała właśnie moja mama.
Okej, czyli tak klasycznie.
Tak. <laughs>
A powiedz mi, czy te perfumy, które mama Twoja miała, podobały Ci się? Czy to były Twoje zapachy? Czy ta kolekcja jej była duża czy minimalistyczna?
Miała bardzo dużo zapachów, w zależności od okazji używała innych, aczkolwiek były to bardzo podobne do siebie nuty. Zdecydowanie były to cięższe perfumy. Używałam ich, bo nie było niczego innego pod ręką, aczkolwiek im jestem starsza, to widzę, że po sobie, że chyba bym wolała coś bardziej lżejszego.
Okej, mówisz o lżejszych perfumach, a co masz na myśli dokładnie?
Wydaje mi się, że właśnie jakieś takie może nuty kwiatowe, orzeźwiające, które mi dodadzą energii na co dzień.
Okej, które też są świetne na lato teraz, prawda?
Dokładnie.
A powiedz mi, skąd w ogóle odkryłaś perfumy Ambra?
W zasadzie to niedawno zaczęłam pracę w biurze projektowym jako inżynier i zobaczyłam, że koleżanki z pracy przychodzą z wielką paczką i dowiedziałam się właśnie, że zamówiły perfumy, korzystały od razu też z zniżki z darmową dostawą i podejrzałam Was na Instagramie, zobaczyłam właśnie filmik w swoim wykonaniu, że zapraszacie do siebie, także tutaj właśnie jestem.
Cieszę się bardzo i myślę, że dobierzemy Ci jakieś takie fajne perfumy, ale zanim to odpowiemy sobie na kilka takich pytań Q&A, które trochę nam pomogą dowiedzieć się coś więcej na temat Twoich upodobań.
Jasne. Jasne.
Powiedz mi, czy wolisz bardziej elegancki garnitur, czy luźny dres?
Wydaje mi się, że zależy od okazji. <laughs>
Okej, to może drugie pytanie będzie łatwiejsze. Spontaniczny wieczór z przyjaciółmi, czy wieczór w domu?
Zdecydowanie z przyjaciółmi.
Okej, pociągnę dalej. Spontaniczność czy plan działania?
No wydaje mi się, że ogólnie chyba spontaniczność, ale na pewno będą mnie oglądały koleżanki z pracy, więc powiem, że poukładanie i właśnie organizacja.
Wzorowo. <laughs> A powiedz mi, wolisz takie zapachy bardziej leśne, czy może morskie?
Wydaje mi się, że właśnie morskie.
Okej, a słodkie czy owocowe?
Chyba owocowe.
Super. To już trochę nam mówi o tobie. A jeszcze powiedz mi takie trzy słowa, które ciebie opisują.
Wydaje mi się, że będzie to ambicja, otwartość i empatyczność.
Super. A czego szukasz w perfumach?
Właśnie takiej lekkości z jednej strony, gdzie będę mogła czuć się swobodnie na co dzień, ale też jestem otwarta na inne propozycje bardziej wieczorowe.
Myślę, że teraz znajdziemy i takie, i takie zapachy, więc daj mi chwilę, przygotuję coś dla Ciebie i będziemy testować.
Super, jasne, już nie mogę doczekać. <laughs>